W Comarch IBARD w wersji 6.14 wprowadziliśmy możliwość blokowania dostępu do aplikacji za pomocą kodu PIN. Aby tego dokonać, należy skonfigurować oczekiwany kod. Przechodzimy do ustawień, aplikacja i w polu kod PIN wybieramy konfiguruj. Możemy teraz wprowadzić oczekiwany kod PIN. Wybieramy czas, po jakim kod PIN ma być konieczny do wprowadzenia. Dostępne jest kilka opcji. Ja wybieram czas 5 minut. Zapisuję. Kod PIN może być zmodyfikowany, a także usunięty. W tym przypadku pozostawiam kod PIN aktywny. Po braku aktywności przez wybrane 5 minut aplikacja wymaga wpisania kodu PIN. Dopiero po jego wprowadzeniu możliwy jest dostęp do aplikacji. W przypadku popełnienia błędu w uzupełnianiu kodu PIN aplikacja dopuszcza 3 próby. Po wykorzystaniu wszystkich prób konieczne jest zalogowanie się danymi użytkownika.